Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś chciałbym pokrótce opowiedzieć o projektach badawczych, które przygotowaliśmy wspólnie z zespołem naukowców na kolejne kilka, kilka miesięcy, a właściwie nawet i roku. Proszę Państwa, pierwszym projektem flagowym, który rozpoczęliśmy, jest projekt Skieruj Pacjenta. Jest to projekt profilaktyczny polegający na tym, że nasi pacjenci w grupie ryzyka, czyli pacjenci cierpiący na nadciśnienie, cukrzycę, czy też chorobę Leśniowskiego Crohna oraz endometriozę, bądź też zwyrodnienia stawu biodrowego, jest możliwość występowania u nich chorób współtowarzyszących. Daję przykład cukrzycy, w której pacjenci, którzy leczą się na wysoki poziom cukru, bardzo często są niedodiagnozowani i na przykład występuje u nich nadciśnienie. Proszę Państwa, grupy leków, którymi objęty jest, że tak powiem, cały program, jest w ten sposób skonstruowany, że w ramach współpracy w tym projekcie otrzymujecie Państwo bezpłatnie aplikację na swoje komputery, która jest kompatybilna ze wszystkimi systemami aptecznymi o nazwie OpFarm Soft Nova. Nasz dział techniczny pomoże Państwu ją zainstalować. Jest to system, który podpowiada, którzy pacjenci generalnie są w grupie ryzyka i z automatu wyświetla komunikat, żeby włączyć tego pacjenta do badania. Badania przesiewowe to nic innego niż badania, które w bardzo dużym sukcesem podkreślają rolę farmaceuty na świecie. Takie badania, takie projekty generalnie realizowane są w takich krajach jak USA, Kanada czy Wielka Brytania. Polega to na tym generalnie, żeby policzyć, ile pacjentów, powiedzmy grupa badana 2000, ilu z tych pacjentów, u których można wykryć choroby współtowarzyszące. Czyli ma to oczywiście swego rodzaju charakter kampanii profilaktycznej, prewencji pierwotnej, czyli wykrywania dodatkowych chorób, które potencjalnie mogą obniżać jakość życia albo też długość życia. Oczywiście rola farmaceuty jest tutaj niespełniona, jak gdyby niewykorzystana. Proszę Państwa, farmaceuci to 2 miliony wizyt pacjentów dziennie, więc poziom, ilość generalnie pacjentów przewijających się przez placówki typu apteka jest niesamowite, więc wykorzystanie tego typu rozwiązań informatycznych do programów profilaktycznych jest jak najbardziej zasadne. Proszę Państwa, usługa Skieruj Pacjenta polega na tym, jak powiedziałem, że system komputerowy podpowie Państwu, jaki pacjent jest w grupie ryzyka. Następnie to, co Państwo musicie zrobić, to pobrać generalnie zgodę na projekt badawczy, pobrać numer telefonu i przekazać generalnie do naszego centrum konsultacyjnego, które następnie umówi wizytę z naszym pacjentem. Proszę Państwa, proszę pamiętać, Skieruj Pacjenta, bardzo nowoczesna usługa, którą można prowadzić za pierwszym stołem bez konieczności wychodzenia na zaplecze. Bardzo, bardzo Państwu dziękuję i liczę na bardzo dużo zgłoszeń. Dziękuję.